Witajcie moi drodzy. Dzisiaj znajdujemy się na Gdańskiej Oruni, gdzie zlokalizowane są dwa apartamenty naszego stałego klienta, który skorzystał z naszego zintegrowanego systemu mebli, projektów oraz wnętrz Brewczak, w ramach których mieliśmy przyjemność dla niego wykonać, zaprojektować oraz umeblować dwa apartamenty. Zapraszam. Właściciel tego mieszkania jest naszym klientem w zasadzie od samego początku powstania naszego zintegrowanego systemu. Jego głównym założeniem jest sprawny proces, bez potrzeby koordynowania wielu ekip oraz dostawców. Zaczęliśmy oczywiście od projektu. Najlepszym wyborem na odzwierciedlenie jego wizji okazały się materiały naszego partnera Woodeco, dąb olejowany i śnieżna biel. Wybrane materiały zostały logistycznie zabezpieczone przez naszego drugiego partnera, Bomar z siedzibą w Elblągu, który dostarczył je do naszej manufaktury, gdzie ruszyła produkcja. W tym samym czasie ekipa wnętrz Brewczak przystąpiła do prac wykończeniowych. Jak możecie zauważyć, przyłącza hydrauliczne już niedługo znajdą się w docelowym miejscu, a na ten moment mamy już przygotowane m.in. gniazda nadblatowe, przyłącze do zmywarki, przyłącze siłowe, podłączenie do LEDów, okapu, a ciąg dalszy prac nastąpi. Warto zaznaczyć, że wszystkie elementy meblowe zostały wykonane na wymiar, co powoduje spójność całej realizacji oraz dopracowanie w najmniejszym szczególe. Idea, która przyświecała nam podczas aranżacji tego apartamentu, to przede wszystkim harmonia, spokój oraz naturalne kolory. Dlatego zdecydowaliśmy się na postawienie na materiały Woodeco. Jasne barwy, naturalne materiały i prosta forma tworzą przestrzeń uniwersalną, elegancką i nad wyraz atrakcyjną. Dąb olejowany łączy w sobie naturalne piękno drewna i funkcjonalność nowoczesnych materiałów meblowych. Sprawia on, że wnętrze staje się przytulne, a każdy element ma niepowtarzalny rysunek słojów. A śnieżna biel? Biel nigdy nie wychodzi z mody, nigdy też się nie znudzi. Zachowuje ponadczasową świeżość i czystość, a w połączeniu z czernią i z dębem olejowanym tworzy dekoracyjną fantazję.
Podobnie jak nasz zintegrowany system działa kompleksowo, tak samo kompleksowo działają nasi partnerzy Woodeco. W ich kolekcji dostaniemy pełen wachlarz materiałów meblowych, począwszy od płyt i blatów laminowanych, po ścianki przyblatowe czy blaty kompaktowe, które widzieliście w łazience. Natomiast hurtownia Bomar jest w stanie zapewnić nam te materiały od ręki. Dlatego te dwie firmy są naszymi partnerami w większości naszych realizacji. Moi drodzy, jak dobrze widzicie, współpracując z naszym zintegrowanym systemem mebli, projektów oraz wnętrz Brewczak, zyskujecie przede wszystkim spokój. Dlatego zapraszam Was do zapoznania się z naszą szeroką ofertą oraz odwiedzenia naszych partnerów Woodeco i Bomar z siedzibą w Elblągu, którym dziękujemy za kolejną owocną współpracę. Natomiast ja dziękuję Wam za uwagę i pozdrawiam. Mateusz Konrad Brewczak.